Następna rodzinka. Tutaj nie będę już sprawdzał wszystkich ramek, tylko szybki wgląd, czy, czy matka czerwi i tyle. Jakąś ramkę ze środka postaram się wyciągnąć. Pokarm widzę na ramkach jest, ale też po lotach widziałem, że pyłek noszą. Myślę, że powinno być wszystko dobrze. No. Trafiłem nawet na matulę. O, widzę, cała ramka zajajczona. Pyłku dużo. Jajka są dobrze, pojedynczo w każdej komórce. Nie widać, żeby była rodzina strutowiała. Może jeszcze jakąś jedną ramkę, żeby był czerw, może tą. Tu już jest ramka pełna larw, ale też nie widać czerwiu, ale następna, następnej widzę, że jest już czerw. To żeby wam tylko udowodnić, że nie ma żadnej ściemy po wypuszczeniu. To już jest pełna ramka czerwiu. I następna też jest, widzę, pełna czerwiu. Także no naprawdę jest super tyle czerwi o tej porze. Też tyle. Tyle.
Mamy. Często mają w razie czego. I tyle. Ocieplenie na górę. Muszę sobie urobić takie pilśnie wszędzie. Kolejna rodzinka. Chyba by tę rameczkę wyciągnąć. Słyszę to. Jest pełna ramka czerwiu. Pełniutka tutaj jest cała zaczerwiona na deskę. Na pozostałych dwóch też widzę. Jest czerw. Więcej mi nie trzeba, czerw zwarty. Nie muszę przeglądać całej rodzinki.